Problemy koneksjonizmu. Niestety, proszę Państwa, niestety, tych dwóch jegomościów, Marvin Minsky i Seymour Papert, Marvin Minsky to ten obdarzony mniejszą ilością owłosienia na głowie, w 1969 roku zaczęli wieszczyć absolutny koniec koneksjonizmu. Dlaczego? Ponieważ okazało się, że reguły służące do uczenia perceptronów, które zanalizowali, nie nauczą się nawet najprostszych funkcji logicznych, takich jak alternatywa rozłączna, odpowiadająca tak zwanej bramce XOR. Co to jest alternatywa rozłączna? Alternatywa rozłączna to tak naprawdę jest spójnik, który odpowiada zdaniu być albo nie być. No, trudno sobie wyobrazić, że ktoś jest i jednocześnie nie jest, więc to jest tak naprawdę rozłączna sytuacja. Łączymy to zdanie spójnikiem albo, więc tylko jedna z możliwości jest możliwa. Bardzo prosta funkcja, żeby się jej nauczyć jednak, czyli żeby nauczyć perceptron, żeby był bramką logiczną typu alternatywa rozłączna, nie możemy posłużyć się typowymi metodami uczenia, które stosowane były na perceptronach. Marvin Minsky, który był kolegą szkolnym Franka Rosenblatta ze szkoły średniej i należał do niego razem z nim do rozmaitych kółek zainteresowań, wbił osinowy kołek w pomysł kolegi. Otóż twierdził, proszę Państwa, że nigdy się tak naprawdę perceptrony do żadnych rozwiązywania wszystkich problemów nie nadadzą. Dlaczego to było takie ważne? Jak Państwu już powiedziałem, pomysł McCullocha i Pittsa był taki, żeby zbudować model, co do którego możemy być pewni, że on zrobi wszystko, że jest uniwersalny. W przypadku perceptronów tej pewności nie było. Minsky był teoretykiem obliczalności i zajmował się takimi zagadnieniami, jak można stworzyć minimalną, najmniejszą maszynę Turinga, która jest nadal uniwersalna i tak dalej. No więc jego naturalnym pytaniem było to, czy perceptrony mogą być obliczeniowo uniwersalne, czy mogą zrobić wszystko. A jeśli nie mogą zrobić wszystkiego, to tak naprawdę nie mogą zrealizować wszystkich zadań, a więc nie mogą być nadzieją na budowanie prawdziwej sztucznej inteligencji. Trudność, którą tutaj widzimy, polega na tym, że funkcja alternatywy rozłącznej należy do funkcji, które, jak się powiada technicznie, nie są liniowo separowalne. Co to znaczy? To znaczy nie można w bardzo prosty sposób znaleźć regułę, zwłaszcza reguła perceptronu nie wystarcza do tego, żeby przypisywać wagi tym odpowiednim połączeniom w perceptronie, ażeby tworzyć alternatywę rozłączną.
Perceptron można modyfikować jak się chce, ale reguła uczenia perceptronu, ja tu Państwu ich nie pokazuję, ponieważ tak naprawdę ten wykład jest oczywiście pewnego rodzaju skrótem tego, co się dzieje pod powierzchnią tego wszystkiego, więc szczegóły matematyczne są dla nas mniej istotne. Ale ważne jest to, że ta funkcja jest na tyle trudna do nauczenia się przez regułę uczenia perceptronu, że nigdy nie uzyskujemy tego samego wyniku. Co więcej, widzą Państwo tutaj okładkę książki Perceptrons. Jeśli Państwo się przyjrzą tym obrazkom, to zapewne tego nie widzicie, ale tak naprawdę to nie są dwie takie same spiralki koloru pomarańczowego na zielonym tle. To są dwie różne spirale. I to też jest kolejny przykład tego, czego się nie może nauczyć perceptron. On zawsze, zdaniem Mińskiego i Paperta, będzie te dwie geometryczne figury mylił. Jeśli Państwo nie wierzą, że to są dwie różne figury, to oczywiście Państwu polecam wziąć ołówek do ręki, zatrzymać ten filmik, który oglądacie i prześledzenie, czy to jest dokładnie ta sama figura. Zobaczycie, że one się troszeczkę różnią. Wzrokowo moim zdaniem to wcale takie oczywiste nie jest. Jeden problem jest z całym tym argumentem Mińskiego. I w ogóle Miński do miłych ludzi specjalnie nigdy w życiu nie należał. Był człowiekiem stosunkowo obcesowym i czasami bardzo przeholowywał w swoich opiniach. Między innymi uważał, że stworzenie systemu sztucznego widzenia to jest projekt dla studenta na lato w 3 miesiące, da się to rozwiązać. Do dzisiaj żeśmy tego nie rozwiązali. Więc jego opinie bywały zdumiewająco wręcz błędne, mimo że był i należy do grupy klasyków sztucznej inteligencji. Ale największym problemem, i niektórzy uważają również ogromną wadą pracy z Papertem, Paperta Państwo mogą kojarzyć jako twórcę języka Logo, czy też graficznego żółwia, który służył do uczenia zupełnie nieprzydatnego języka programowania biednych uczniów w szkołach podstawowych. Ja szczerze mówiąc nienawidzę Logo, więc będę mówił zawsze złe rzeczy na temat Paperta, chociaż być może część jego edukacyjnych idei miały jakiś sens. Więc mamy tych dwóch złych bohaterów i oni dopuścili się czegoś w rodzaju intelektualnego oszustwa. Ponieważ okazuje się, że sieć jest wieloma warstwami neuronów, zaraz będę mówił, o co to znaczy warstwami neuronów, okazuje się, że jak mamy wiele warstw neuronów, to możemy zrealizować każdą obliczalną funkcję matematyczną. A zatem, jeśli mamy wiele warstw neuronów, jesteśmy w stanie stworzyć uniwersalną maszynę Turinga z każdej sieci. Możemy rozwiązać oczywiście dowolny problem, łącznie z zamodelowaniem czegoś tak banalnego jak spójnik alternatywy rozłącznej.
Więc tak naprawdę w 1969 roku nie był znany algorytm uczenia tych sieci, taki, który by wystarczał do uczenia na przykład funkcji matematycznych, takich, które nie są liniowo separowalne, takich jak alternatywa rozłączna, a algorytm perceptronu nie wystarczał do tego celu po prostu. Natomiast to nie znaczy, i nigdzie tego Minsky z Papertem nie udowodnili, że to są jedyne algorytmy, które mogą istnieć. W związku z czym ich krytyka była zdecydowanie przestrzelona, a niektórzy uważają, że wręcz intelektualnie nieuczciwa. W latach 80. Wraz z coraz większym i zaczynającym się mniej więcej u schyłku lat 70. renesansem koneksjonizmu pojawia się absolutnie przełomowy algorytm, algorytm propagacji wstecznej błędu, który pozwala nauczyć się więcej niż tej typowej regule perceptronu. Ten algorytm propagacji wstecznej zdecydowanie wystarcza do zamodelowania alternatywy rozłącznej. Ten błąd jest traktowany inaczej. Ja Państwu powiem tylko w paru słowach, na czym ten algorytm polega. Nie będę przedstawiał żadnych kodów i tak dalej, bo to nie są zajęcia z modelowania matematycznego. Idea jest bardzo prosta. Mamy jakiś błąd i ten błąd jest po prostu wstecz w całej sieci, stąd propagacja wsteczna, zmniejszany, czyli on ma wędrować do samego początku w jakiś sposób. Intuicyjna idea jest mniej więcej taka, ja nie będę Państwu mówił w szczegółach, jak to zachodzi. Zaraz Państwu opowiem o książce, gdzie możecie się dowiedzieć odrobinę więcej i która moim zdaniem może posłużyć jako pewien rodzaj uzupełnienia tego, co ja tutaj dzisiaj mówię. Następuje, mówiąc krótko, renesans koneksjonizmu, ponieważ znajdujemy metodę, którą można zastosować.